No bardzo się z tego cieszymy, przełamaliśmy tą niemoc. No jedziemy do Chorzowa z trzema punktami, one zostają u nas.
W drugiej połowie myślę, że mogliśmy strzelić jeszcze ze trzy cztery bramki, ale dobrze, że tak się stało, żeśmy wygrali jedną bramką przynajmniej.
Po przerwie tak naprawdę wszystko się zmieniło. Wasza postawa in plus, postawa Górnika całkiem odwrotnie.
No dokładnie, w szatni sobie powiedzieliśmy, że, że można, że można, że uwierzmy w to, dołóżmy do tego serca, wywalczmy to na boisku, no i udało się, walczyliśmy. Górnik, który siadł, dał nam więcej miejsca, no i wykorzystaliśmy <clears throat> to i strzeliliśmy bramki i wygraliśmy.
Spokojnie można było wygrać jeszcze wyżej. Tak naprawdę mieliście tyle idealnych sytuacji, że nawet trener Fornalik w pewnym momencie klękał na kolanach.
Dokładnie, no szkoda, no szkoda, że nie wygraliśmy więcej, bo wiadomo, to by jeszcze cieszyło jeszcze bardziej, no ale dwa jeden wygraliśmy, no i to wystarczyło, żebyśmy wygrali tutaj.
Bardzo się cieszymy przede wszystkim ze zwycięstwa. Po pierwszej połowie było ciężko, Górnik nas w pierwszej połowie może nie zaskoczył, wiedzieliśmy, że agresywnie na nas wyjdą. Bardziej żeśmy się skupili może nie na piłce, tylko na sędziowaniu i to był nasz błąd. Myślę, na drugą połowę żeśmy wyszli zdeterminowani i to przyniosło skutek.
Byliście tak naprawdę najlepsi, tutaj nie, nie ma żadnej dyskusji.
Znaczy na pewno w drugiej połowie myślę, że mogliśmy strzelić jeszcze ze trzy cztery bramki, ale dobrze, że tak się stało, żeśmy wygrali jedną bramką przynajmniej.
Drugie czterdzieści pięć minut dla drużyny gości, którzy wygrywają ostatecznie w Zabrzu dwa do jednego. Nam pozostaje oczekiwać na kolejny mecz już za tydzień w Zabrzu.